Witajcie wszyscy. Dziewczyny i chłopacy. Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy 1 na 1 na AWP i od razu przejdziemy do gierki. Oczywiście mam dwóch kolegów i omówię już to w grze. Więc tak. Jeszcze tylko zrobię jedną rzecz. Więc witajcie wszyscy, tej strony vitfu i co mają zrobić widzowie?
A to jest
Dawid.
Zostawcie suba!
I lajka. Ale zrąbałem.
I z dzwoneczkiem!
<laughs> Dobrze, tak. I dzisiaj sobie zagramy na AWP, jak już mówiłem, 2 na 1. Jeśli oni ze mną wygrają, gramy do 16. Jeśli ze mną wygrają, to otrzymają ode mnie dwa grosze.
Ja nie chcę, ja nie chcę.
Ode mnie dwa grosze dostaną na stronce.
Jestem bogaty. Czemu ty żeś mnie zabił? Ja bez jeszcze coś w grę.
I tutaj sobie... Chwila. I sobie zrestartujemy grę.
<laughs> Zabić nas dwóch, ale zrestartuj sobie.
Dobra.
No dobra, lecimy.
Tak, i sobie polecimy. Mam nadzieję, że filmik się uda.
Że znów nie będziesz przegrywać.
Że Shazam mnie zabije znowu, <laughs> dokładnie. Oczywiście wbijajcie też naszego Discorda, który jest w opisie. Oczywiście też czytajcie opis, tam też są ważne rzeczy.
I Kamil, pierwszy raz przegrasz na swoim odcinku.
I jeszcze, czekaj, czekaj, czekaj. Co?
Pierwszy raz przegrasz na swoim odcinku.
Ja?
Tak. Ja jeszcze
Dobra.
Chciałem coś zrobić, ale coś mi nie było.
mówiłem.
I tak, i słuchajcie, możecie wbić na naszego Discorda, który jest w opisie i oczywiście możecie pogadać ze mną, Shazamem oraz z Bułą.
Z bułeczką.
<laughs> Bułeczką.
I z zereczką, hehe. Nie no, żartuję.
Aha, ty szedłeś na wieżę, okej. Dobra, no i możecie pogadać z nami, możecie też z nami coś nagrać, jeśli jesteście chętni. Nagrywki są kanały, możecie sobie popisać na kanale głównym i tak dalej. Więc
Ja na razie, ja będę zakładać kanał. Ale nie mam jeszcze.
tak, i Buła będzie zakładać kanał, ja go wypromuję najczęściej. O kurde, kurde! Zejdź, jest.
Mnie kolega wypromuje, więc...
No to kolega i ja.
No, a później ja ciebie dokładnie.
Kurde.
<laughs> To będzie...
<laughs> Patrzcie, Buła ma taki sobie założy kanał, kolega go wypromuje, później sam się wypromuje, mnie.
No właśnie, proste. A później przez Shazama.
Później sam się wypromuje, później... Nie, nie. Dobra, trzeba teraz zrobić, bo trochę jest niefajnie, jak wygrywacie, nie?
Ja go usunuję.
To jest trochę niefajne.
Bity.
Powinniś mówić ciągle do widzów.
Tak, mówię, ale to mnie dekoncentruje. Jestem jak...
Właśnie o to chodzi. <laughs> 15
Co?
Chciałem
Jakim
to no
no-scope, ale...
cudem ja cię nie trafiłem? To nie był no-scope, niemożliwe.
Nie wiem, magia. Nie, to nie był.
No właśnie, nawet było to widać.
Chciałem z no-scope'a.
No.
Chciałem z no-scope'a, ale ja mówię.
Dobra.
Masz no face, bayonet.
Trzeba to jakoś zrobić.
Oczywiście tak. Lecimy.
No skopy.
No skopy?
Nie, nie mam szans.
Pomagasz?
Ale nie z noża.
Wszyscy z wami.
To jest only AWP, a nie only, kurde. Za noże właśnie ci odliczam jednego. Ta runda się nie liczy. Gramy do 17. Bo mnie walnął z noża.
Okej.
Nie no, żartuję, gramy do 16, to się liczy, wszystko się liczy.
Okej. Ej, dawajcie, dawaj go z kosy, ty z jednej, ja z drugiej.
A, ja tu się obracam.
Dobra, to już nie No skopy, no skopy, proszę.
Po nogach, serio? Nie ma szans.
To może teraz no skopy jakieś?
Nie ma szans, bo Shazam...
Ja chcę no-scope.
Nie,
Jak będzie 1 na 1,
Ja chcę
Shazam jest za...
to no
no.
Nie, nie ma szans, Shazam jest za dobry.
skopy. Ale jak ja będę na no skopy?
Ja chcę no-scope.
Shazam jest za dobry, nie ma szans.
A jak ja będę na no skopy?
O nie, myszka mi się zaklinowała. Kurna.
Nie wiem, ty <laughs> możesz, ale ja będę skupować, nie?
No ej, no kurwa. Dobra, u mnie jest.
Ja? Nie.
A, ominęliśmy się jak coś. Czemu ty weszłeś na tą wieżę?
Poczekaj. Kurna.
Kuźwa.
Muszę sobie myszkę.
Pytamy się.
O. Aha! Ja się...
To był no-scope, nie?
Ja...
Czy nie?
Tak.
Był.
Wychyliłem i strzeliłem, tak, to był no-scope.
Kurde. Wygrywacie czterema rundami, ale spokojnie, ja was jeszcze dogonię. Ja was jeszcze dogonię, zobaczycie.
No. Zobaczymy.
Nie wiem, żeby jesteś obity.
Po nogach.
No chamstwo to jest. No i patrzcie,
O, no-scope.
Nice.
zabiję jednego i Shazam nie zabije, bo Shazam jest taki, że on chodzi sobie z no-scope'em i on może nawet, on ma taki celownik do AWP, taką ma gumkę przyczepioną do monitora, nie?
No-scope.
Serio tak masz?
Nie, gumki nie mam. Nie mam gumki, <laughs> mam normalnie monitor.
Nie ma gumki. Ta.
Nie mam gumki.
<laughs> Monitor z celownikiem.
Gumka recepturka.
Takie, ej, takie, co będziesz robił na swoim komputerze?
A!
Grał w CS-a. Dobra, to ja ci tam załatwię taki monitor z CS-a, że będziesz miał celownik do AWP, nie? I tak, taką naklejkę naklejkę dzielnego klienta, nie da ci.
Dobra. Kurde, ale żem zrąbał, bo chcę no-scope, ale coś mi nie idzie.
To moja wina.
Nie bez no-scope'em.
Mogę to ugryźć.
Dobra, teraz gram bez no-scope'a.
<laughs> Okej.
Jak to ci nie weszło? A, obok.
Fuck logic. O, buła, co ty robisz tam? Bo ty masz zezwolenie w ogóle na broń?
Nie.
Skitrany.
Kurde, myślałem, że nie trafisz.
Co?
Movement bota.
Nie, dobra. Bez no-scope'ów teraz. Bo ewentualnie.
Masno pyska, Jones.
Dobra.
Co tam, jak się tam czujecie, opowiadajcie, dekoncentrujcie się. O kurde, Shazam.
No.
Ktoś ci... Masz zezwolenie na broń, Shazam?
No oczywiście nawet na 5.
No to wymień.
Oczywiście, że nie mam.
Czy na Akacza.
Takie...
Tam jeszcze.
Taki chodzi sobie tak po ulicy, policja, masz zezwolenie na broń? Nie, no to wywal tego klacza i tak go zabija, nie? I takie, hello, darkness, Shazam, wynocha!
Nigdy! Kalaska? Bądź!
Uuu.
Ale rund nie ustawiłeś.
Co? Ty! Ja ustawiłem 16 rund. Ale już oszustwo. Dobra.
Dobra, będziemy jeszcze po tej.
Raz.
Jeszcze jeden odcinek?
<laughs> Jeszcze jedno, nie no, gramy dalej.
<laughs> Jeszcze jeden.
<laughs> Jeszcze jedno.
Czekaj, nie do tej drużyny przeszedłem.
Okej, zostańcie, zostańcie!
Nie.
Ancie.
Dobra, to jednak zmieniamy podstawę. Chodź do mnie, było, idziemy na Shazama, bo on jest za dobry.
<laughs> Nie jestem za słaby.
Widzicie? No ja zabiję, patrzcie, ja zabiję bułę, ale Shazam nie zabije, no.
Czemu ty mnie zabiłeś?
Trzeba myśleć.
Ale wiesz, że ja do ciebie przeszłem?
A, bo trzeba mieć skilla.
Ty ja mam rozkminę, nie? Ja mam świetną rozkminę.
Ej, powiem ci, co masz robić. Idź tam.
Dobra, teraz Shazam nam załatwia 2 grosze na stronie.
Ja tam nic nie robię.
Gdzie jesteś, Shazam? Pochwal się.
U mnie jest.
W ogóle jak tam ci minął dzień, Shazam i buła?
Pomogę dostał. Hop.
A, się skitrałem prawie.
Nice. Maśniutko.
Jak wam minął dzień?
Ale no-scope jeden wszedł.
Jak wam minął dzień?
Mi tam spoko.
Opowiadajcie, opowiadajcie.
Tam spoko, tylko dużo cheaterów trochę było.
No spoko, spoko. Ja tam mogę się cały odcinek wypowiadać, ale to zabiorę ci wtedy odcinek, więc tak średnio.
Nie no, wypowiadaj się no.
U mnie jest, u mnie, u mnie.
Nie no, wypowiadaj się no, co ja będę mówić? No wypowiadaj się, musi być jakiś... Nie może być nudnego... O kurde!
U ciebie, nice.
A.
Nie może być nudny odcinek.
Po pierwsze, zostawcie suba, lajka, komentarz i suba z dzwoneczkiem.
Nie, no muszę się wziąć garść.
Dokładnie.
Dzwoneczkiem dokładnie.
Ale suba z dzwonem, a nie z dzwoneczkiem.
No. Dzwonek, dzwoneczek to to samo.
No. Dobra. No opowiadaj przez cały... Miałem się powiedzieć przez cały odcinek. Czemu nie opowiadasz?
Co można powiedzieć? Jest na górze.
No, bardzo ciekawe, bardzo, bardzo.
<laughs>
Propsuję.
No tak, dla ciebie jest ciekawe info. Nice.
O, jak to ci nie weszło?
Nie wiem.
Wszedło.
Po pierwsze, pierwszy strzelił i no.
Nie wiem, magia.
Masny.
Maśniutko. No.
A.
Oczywiście jest godzina teraz 21 równa, więc nice, nice. Chwalę się godziną, jestem fajny.
Średnio. A to już wiem.
<laughs> Chwalę się godziną, <laughs> jestem fajny.
No strzelić się zdążę.
Zaraz przejdź do niego, była, mam teraz przewagę.
Czekaj, teraz ostatnio, teraz wygram,
<laughs> Nie no.
Ja chcę sam zagrać.
teraz wygram.
Ze mną?
Mogę?
Hej, ja chcę teraz was jadę.
Weź, ja sam jeszcze nie grałem. Ja chcę zagrać sam.
Sam chcesz zagrać? Było, ale wiesz, że to będzie błąd.
Tak. Cicho bądź, ja chcę sam.
Dobra, to ja mu pomogę zaraz.
Porobię was.
Masniutko, no i gdzie jest?
No? To idź do niego, idź do niego.
Gdzie jest?
No, spawn. <laughs>
W momencie kobry, mówisz? Co?
Dobra, przechodź do niego, przechodź do niego.
No scope! Jest!
Dobra, przychodzę ci.
Przechodź do niego.
Ale ładnie.
Pomogę ci, pomogę ci.
Dobra. Lecimy! Dobra.
Dobra, to czyli wy walczycie sobie, a ja będę patrzył.
Wiem, że to będzie błąd, ale...
Nie, nie przecież no.
Patrzał.
Przecież my dwóch, on chce być sam. Mary.
Czyli wy we dwóch walczycie, a ja tylko patrzę.
Nie. Ty też grasz.
A, XD. Myślałem.
Ty, on <laughs> na wieży minus 86. On ma 14 HP.
No skopy, no skopy!
No.
On ma 16 HP.
To chodź,
Znaczy
Czekaj,
to chodź na dół.
14.
zejdę najpierw. Czekaj, nie zabijaj mnie jak zejdę, dobra.
Na dół.
Chodź na dół, sobie przyjdź.
Wejdę na górę, wejdę na górę. I mnie nie zabijaj.
Oczywiście jak będziecie...
Gdzie to jest?
<laughs>
No nie ma.
<laughs> No co?
Oczywiście jak będziecie chcieli mojego V-modela, no to piszcie.
No skopik.
Nie!
Mary.
Dobra, lecimy dalej. Z noskopami. Dobra, znów ta sama taktyka.
No skopy teraz same?
U mnie.
Dobra.
Same no skopy?
No scope'y chcesz? Chyba nie chcę.
On chce właśnie no skopy z tego, co ja wiem.
Z czego co wiem, to do mnie nie strzela z nich.
O nie! Jak jednego zjadę, to z drugim mi.
No scope.
Tak jak Kamil mam.
Bo ja... Patrz.
Czekaj, tutaj.
Czekajcie, nie, czekaj, nie zabiję. Patrz, patrz raz, pokaż swój movement. Zarobisty.
No nie, dwóch! No, dwóch
No scope! To był no scope!
Nie no scope'a.
naraz na górze!
To był no scope!
I weź tak pojedź.
Masz na odcinku, że to był no scope. Na odcinku, o no scope'ik.
Co zobaczę, co zobaczę.
O, to dzisiaj wrzucę o jakiejś 22, więc polecam zobaczyć.
Zobaczymy. A co jak się nie dostał? Co?
No scope'ik znów XD.
Czekaj, pomogę dla buły, pomogę dla buły.
A to same no scope'y, żebym miał łatwiej.
O, chciałbyś.
Okej.
No weźcie jedną rundę.
Okej. No dobra, jedną rundę możemy.
A, to był no scope?
<laughs> No scope'y!
No?
Tak, tylko że słyszałem scope'a.
Nie no, żartuję, to nie był no-scope, bo to oczywiście ta runda powinna być na no-scope'y, co nie?
Teraz będzie no scope.
No tak, to no tak, tak.
Jak zapomniałem, że gramy no scope'y i się zoomam na chwilę włączyłem i już włączyłem.
Ciekawe, czemu mi nie chce wchodzić nic.
Ale dupa ze mnie.
Buła cię porobił z no scope'a, yellow.
Na milimetr to się nie dziw.
Nie, bo podszedł na ten.
Ja wezmę sobie twoją, bo twoje, nie patrz, bo twoja WP jest oczywiście taka zbyt
O, Baricja!
No
Ej, patrz, drogi,
prestiż.
znów no scope?
bierz moją AWP. Dwie
No scope czy
Nie, nie.
paszy biceps będą.
jak?
No tak, no, żeś miał przewagę. No scope.
I chodź,
No scope?
No, zobaczysz na odcinku.
wejdziemy do pasza bicepsy.
Wiesz, bo ja mam twoją AWP, a twoja AWP daje skilla.
No.
Jaką ma?
Nie ma chyba.
No ja mam Shazama, nie?
Ej, masz tą, masz tą!
Nie, bo Shazama jest skillowa.
Tak. Zaraz ja zobaczę, czy jest maskina. U mnie? Skillowa.
Where?
No to prawda, ma skilla.
Where?
Góra. Może dół już. No nie powiem, czy już dół. No widział cię. O.
O, fuck logic.
Ale no-scope dostałeś!
Przez ścianę, normalnie.
No. O kurde.
Oho!
No scope'ik, dobra. To jest dobry czas, żeby zakończyć ten odcinek. Co nie?
Zaraz się kolejny zacznie.
I nie, kolejny nie, <laughs> bo już nie jest za późno, żeby.
Dzisiaj będzie.
Więc tak, dziękuję wam oglądanie. Dziewczyny i chłopcy. No i no tak, no i zostawcie suba dokładnie.
Zostawcie suba.
Zostawcie tej! Zostawcie suba!
I łapki 5.
I dzwonka.
I 5 łapek też będzie fajne. Dobra, no to siema, do następnego.
Nie, 10, 10, 10.
5.
Elo.
Dobra, to siema.